Przyszedłem sprawdzić, czy kamera działa, czy jest naładowana. Yy, jutro Marek przyjeżdża. Jadę po niego na dworzec. No zobaczymy, jak to będzie, nie? Bo to będzie trochę więcej osób. Chyba wszystko działa. Do jutra. O pierdziele, ale wy tu macie ciepło. Można to grzałkę wyłączyć, czy nie? Ech. Bardzo dobrze.
Dobrze, dobrze.
Lepiej jakieś ciepło, jak miało być zimno, tak? Słuchajcie, dzwońcie do Marka, gdzie jest Marek.
No.
Bo trzeba wyjść tutaj na przystanek do nich.
Ja wyjdę, ja wyjdę.
O jak dobrze cię widzieć, o jak dobrze cię słyszeć, o jak dobrze cię widzieć, o jak dobrze cię słyszeć, o jak dobrze cię widzieć, o jak dobrze cię słyszeć, o jak dobrze cię widzieć, o jak dobrze cię słyszeć.
Witamy kierownika.
<laughs> No, no i tyle.
O, i ten papieros, żółwik. I tu w prawo skręcamy, Paweł.
Tak, tak, tak. Ромка nikt nie prowadzi. A, Marek prowadzi. No. Bo Romek niewidomy, wiesz?
No nie no, to nie domy, to i sam nie trafi.
Niewiadomy, niewiadomy. No my już na miejscu. Szybko, nie?
Rewa to jest tak, od tamtego zakrętu i tam siedemset metrów i koniec.
A to jest miejscowość Rewa.
Rewa. Bo...
Ale ja mówię o, o restauracji. O...
Nie, nie, tu wszystko się, tu wszystko się nazywa Rewa, dlatego trzeba uważać, nie?
Aha.
O.
A hotel Rewa też. Paweł, zgubione wszystkie. Już nic nie mamy, już koniec. No.
Nikt nie zginął po drodze?
Nie?
Wszyscy są.
Poznaliście się pewnie po drodze z Robertem.
Tak, tak, tak.
Tak, zaczarowałem ich moimi głupotami.
Żar- tak, żarty, żarty.
Marek, Marek. Wiktoria cię zaczarowała?
Romek.
Romek, czy od, od dzieciństwa jesteś niewidomy?
Nie. Od dwudziestego piątego roku życia pogarsza mi się wzrok, bo się odkleiła siatkówka.
Od... Aha. A teraz mieszkasz sam?
Tak.
Jak sobie radzisz?
Normalnie.
No wychodzisz na miasto i co?
No i co? No miałem kursy chodzenia z białą laską. Byłem w, na szkoleniu w Bydgoszczy dla osób niewidomych osiemnaście lat temu. Ja stopniowo traciłem wzrok. Uratowali mnie na ile uratowali, na dziesięć lat mi uratowali widzenie, a potem miałem zapalenie rogówki, jedno, drugie, trzecie i przeszczep rogówki miałem sześć razy.
I nic nie dało.
Znaczy ja jeszcze potem widziałem, tylko każda operacja ryzykiem się obarcza, nie?
Jakim, jak już nie widzisz?
No teraz już mi to nic nie da, ale jeszcze wtedy widziałem. Na długość ręki.
Aha.
No a nerw wzrokowy był coraz słabszy, bo to przy jaskrze to niestety jest powikłanie.
Ty, no ale wychodzisz na ulicę, jest przejście dla pieszych.
No to światła tykają.
Nie...
Tyk, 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 tyk.
No dobra. A mało, ale wariatów nie brakuje, nie?
No nie.
Nad miastem zmrok, łuną czerwoną, zmęczone słońce idzie spać. W zaułkach bram serca płoną, ja chciałbym komuś też serce dać. Samotnych dni i długich nocy nie policzy chyba nikt.
No dawaj, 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 grzej, grzej. Teraz zwolnij trochę, zwolnij Marek. Marek, zwolnij trochę. Czekaj na mnie.
To ja tyłem może pojadę. Bo tyłem mam porównywalną prędkość.
Pomału jedź. Nie?
Nad miastem noc srebrem się pyszni, księżyc rozjaśnia zaułków mrok. Dobry księżycu, niech mi się przyśni ogień w mym sercu w tą srebrną noc. I niech porankiem łuną czerwoną rozbłyśnie słońce, nowy dzień. Niech serca nasze na jawie płoną, bądź zawsze ze mną, mój piękny śnie.
Focus stawi, robi zamiast wziąć
No i co tam, panie Marku, jak podoba się panu na Rewie?
Rewa.
No.
Na pierwszy rzut oka stwierdzam, że tak wieje, że ja myślałem, że jestem w Kieleckim, jakby nie to morze.
Raz do roku jest tutaj robiony taki marsz śledzia. Oni z Rewy wyruszają.
No.
I tam na chałupy chyba gdzieś mniej więcej.
Aha.
No.
Można przejść e, ten, to tak się mówi suchą nogą, nie?
Chałupy łeka.
Ale nie zupełnie. Woda gdzieś jest po kolana, tak się idzie, nie?
Ej, to fajnie.
Tak, tak płytko jest. Dopiero w jednym, w jednym miejscu jest tak, że jest sto dwieście metrów trzeba przepłynąć, nie?
To zajebiście.
I to, co ja tobie mówię, to co ja tak tobie mówiłem i później znowu jest cały czas płytko, nie?
To jest głębiej.
Ale to nie jest dla nas. My byśmy tam, Marek, zamarzli, nie? Ja słyszałem, że jest zimno, bo to jednak...
Zimno. Bo jest otwarta przestrzeń, wieje, że no.
Co tym językiem tam liżysz?
Bo on robi zdjęcie.
Wiem, ja, ja nosem, Marek, wciskam. Nosem jest lepiej niż językiem.
No i daje radę, nie?
Zachód słońca oglądamy.
Tu jest taki falochron jeszcze, widzisz? Można na ten falochron tam iść, nie? Do końca, ale nie wiem, czy chcesz.
Trzeba zawsze żyć biegnącą chwilą, na co komu dziś wczorajszy dzień.
A jak ty sprzątasz, jak ty nie widzisz, co leży na ziemi?
To co, klęknę i dotknę.
Bierzesz szmatę czy mopa i po ziemi jedziesz, tak?
Nie no, najpierw biorę, najpierw biorę odkurzacz, a odkurzacz mam taki, że jak nawet skarpetka jakaś leży, to mi ją wessie i koniec, i nie ma.
Tam, gdzie teraz, tam i roboty koniec.
I poodkurza się i... A odkurzanie jest prostsze jak wycieranie podłóg, bo odkurzacz ci ciągnie śmieci czy coś, nie? Jak mi się kawa na przykład rozsypie ziarnista, nie?
No.
W kuchni. No to słyszysz, jak ci to ciągnie, nie? Bo to dzwoni w rule. W tym wężu to...
Tak.
No.
No, no, ale wiesz co, zawsze się zastanawiam
No.
nad jednym, czy na przykład lepiej, czy lepiej byłoby się od razu urodzić niewidomym, czy lepiej się urodzić widomym i później stracić.
Nad czym? Tracisz wzrok?
Wiesz, jednak masz smak te, tej wolności, a nagle to ci jest odebrane.
Eee, nie. To, to zupełnie...
Tak jak z niepełnosprawną osobą na wózku. Czy lepiej od razu się urodzić i na wózku jeździć, czy po czasie stracić władzę, nie?
To się wszystko siedzi tu. Mimo wszystko. Są osoby od dziecka niewidome, które się świetnie radzą, bo są tak wytrenowane.
A to jest już specjaliści się tym zajmują, ja w to nigdy nie wnikałem aż tak do końca głęboko, bo jest szkoła w Krakowie na przykład chyba i w Poznaniu, we Wrocławiu i w Dąbrowie Górniczej dla dzieci niewidomych, którzy od małego, od zerówki, od przedszkola tam chodzą. I oni ich uczą wszystkiego. <clears throat> Znam, znałem y, historię osób niewidomych, które potrafią malować.
A żeby było widać, ile ludzi jest tam.
Dlatego lubię mówić z tobą i dlatego lubię mówić z tobą. Każdy myśli to, co myśli, myśli sobie moja głowa. Może w końcu mi się uda wypowiedzieć proste słowa. I dlatego lubię mówić z tobą. I dlatego lubię mówić z tobą.
O, Wiktoria idzie już ze, ze Stevie Wonderem.
O, to mi da, wiesz co, to mogę iść.
To jest nasz Stevie Wonder, Roman.
A wszystkim здрасте!
I to jest Wiktoria.
Cześć! No.
Najlepsza opiekunka na świecie.
Tak, tak, tak,
Tak, tak, tak, tak, tak, tak.
Najlepsza żona i opiekun i zarazem asystent.
tak, tak.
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 No.
Chodź, Romek, Romek.
Wszystko zostaje w rodzinie.
Dobra, Ania, wyłącz, idziemy.
My idziemy, idziemy na obiad.
To jest mój właściwie kamerzysta, teraz lepiej. Nie, to tak dużo nie jeżdżę.
Wybierz coś ładnego.
Te są ładne. Inne.
No nie. A ja bym ten, a ja bym ten z tym stateczkiem taki wziął. Rewa, o, albo taki napis duży Rewa.
Ale jak? A w domu gotowanie jakoś robisz sobie?
Tak.
Nie. Masz prąd czy gaz, czy co masz?
Kuchenkę mam na gaz, a piekarnik elektryczny. Można się tego nauczyć.
I nie zjarasz się?
Nie.
Wszystko rękoma, na czucie.
Tak. Najpierw jak stawiam garnek na kuchenkę, nie, chcę sobie, nie wiem, ziemniaki ugotować, bo tam jakieś mięso, bo asystentkę mam, tylko że on, ja mam dwadzieścia dwie godziny na cały miesiąc, to jest kupa śmiechu, nie? To co z dwadzieścia, dwadzieścia dwie godziny na miesiąc.
Ile? Czekaj, ile? Nagrywaj, to jest jedna doba przecież.
No, no ale nie cała.
Patrz, nagrywa jak ja kładę fajnie kubek, a jestem tetraplegikiem.
Jak ja palę. Ja też tak potrafię, czekaj.
Pokaż. Jak tetraplegik...
Ale ty masz mniejszy kubek.
Czekaj, jak tetraplegik bierze kawę? Za blisko. No wylej, wylej.
Ale podniosę.
Patrz, to się tak robi. A ja kreśl na mnie, patrz. To się tak robi.
Ania, przytrzymaj, przytrzymaj.
Trzymaj. O, tak to się robi.
No widzicie.
Na, na rewie.
Patrzcie się wszyscy i uczcie się. Uczcie się od profesora Robaka, bo wiecznie żył nie będzie. A co to masz na ręce?
To jest, to jest ostatni moment. Kurwa, nie wiem, co to jest?
Ja pier... ty, to jest ta...
Coś mi...
Uczymy się żyć bez końca, bez początku. Uczymy się żyć, uczymy się żyć. Spragnieni słodkich nagród. Uczymy się żyć słono. Już znudził cię ten zbiór motyli, Kolekcja suchych żagli. Na przekór światu mylisz, mylisz.
Ja powiem tak, była bardzo smaczna, prawda.
Dobra, dobra.
Rybka była super.
Ja...
Surówka na pewno lepsza.
Ulubiam.
Ale do, dorsza, ta kapusta była dobra, bo to była kiszona, taka lekko kiszona.
Tak, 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 tak.
Nie przekwaszona.
Ale to ogórki małosolne, rewelacja.
No?
Nie?
Warto było, warto było.
Ogórki te, te, tak.
Zamówić.
Nie powiem wam, bo nikt mi nie dał.
A ja myślę, że... Ja тебе nie dała?
A.
Przecież pra...
Ogórka.
Ogórka. Wszystkim dała.
Ojej.
A mnie
Chyba wszystkim
Spokojnie.
chyba uciekł.
dała.
To mnie uciekł.
Spokojnie, postaram się o tym zapomnieć.
Mnie ogórek chyba uciekł, ale
<laughs>
Następnym razem.
Uciekł, no jak uciekł, to co?
Роман, ja wszystkim...
A
Bliżej trochę.
No to... No to co, co będziemy robić na wieczór, no? Na raz, dwa, trzy.
Pić wódkę i tańczyć.
my z Heleną z Haliną idziemy tańczyć, a wy
No, no, no. Co, co, co będziemy, Roman?
będziemy tańczyć.
Będziemy tańczyć i śpiewać. <laughs> Po góralsku, nie? <laughs>
Nie, niekoniecznie. Ale Wiki się śmiejesz.
Ale też tak umiem.
Ja byłem w Darówku, to trzy dni z
W życiu dróg wiele jest, którą wybrać, jak iść, nie wiemy. Każdej z nich inny cel, inna trudność i sens. Czy dojdziemy? A Bóg map nie rozdaje, Bóg map nie rozdaje, nie wiesz dokąd iść. A Bóg czasu nie mierzy, Bóg czasu nie mierzy, nie wiesz, czy ci wystarczy sił. Potykasz się, potem wstajesz lub nie, zależy. Na rozstajach tych dróg może spotkać cię wróg, co nie wierzy. A Bóg map nie rozdaje, Bóg map nie rozdaje, nie wiesz dokąd iść. Niech marzenia staną się twoją nocą, twoim dniem, głosem serca w życiu kieruj się.
<laughs> Bo fakt jest niepodważalny. No nie można, no. Czy to jest fakt?
Mhm.
Jest fakt?
Zdarzenie.
No, to jest fakt, ale i zdarzenie również. To nie ma znaczenia. Jest fakt obiektywny, to spada. Teraz, a teraz możesz wysnuć hipotezę.
To jest historia o nas i niewesoła jest. Chcę wam dzisiaj powiedzieć, powiedzieć dzisiaj, że
Mie... Ach, no ciężko ci to wytłumaczyć, wiem, ale da się bez wzroku żyć. Nie do końca, ale trzeba. Kwestia wyuczenia się, wyćwiczenia wszystkiego. Mam trochę sprzętu, co mi pomaga. Czujnik kolorów na przykład, nie? Przykładasz do bluzki i ci mówi, jaki kolor.
Co ty powiesz?
No.
Powiem tak, że to jest e, gruszka azjatycka. Gruszka azjatycka. Proszę spróbować, jaka ona twarda. I to jest gruszka azjatycka, która podobna bardzo na jabłka.
Okej.
Smak, e, aromat e, i soczystość.
Kiedy co się odbywało? Ostatnie zlodowacenie, znaczy ostatnie tak zwane zlodowacenie, jak to w historii się przyjmuje, no nie było to zlodowacenie typu tego, które w geologii mamy na myśli, to było około tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku do tysiąc dziewięćsetnego roku.
Wielkie ocieplenie.
Klimat zawsze się zmieniał w historii świata.
Mhm.
Inny był <laughs> za czasów <laughs> Triasu, inny był w Holocenie.
Chciałam Państwu zaśpiewać zakazaną piosenkę. Gdzieś w gorszej Europie, po wschodnim potopie, gdzie Polska jest i gdzie Bałtyk Przez przestrzeń i czas, pod niebem bez gwiazd, dryfuje nasz transatlantyk. Wśród wichrów i fal wciąż wznosi nas w dal, a dal jest nieodgadniona. Załoga na bani, na burcie Titanic, bandera biało-czerwona. Na statku bal, śpi rozum, harcują upiory, na dziobie wybory, na rufie nieszpory i wszyscy grają w kolory. Gramy w kolory, od Gdańska aż do Peru. Czerwone się tarza na stopniach ołtarza, a czarne rwie się do steru. Gramy, choć kiwa i karty są znaczone. Tu czarne wygrywa, czerwone przegrywa, a płaci biało-czerwone. Bałwany zburzone, barany spienione, Titanic na martwej fali, a czarne, czerwone i biało-czerwone wciąż pod polskim kotłem pali. Wciąż nami zarzuca i z drogi zawraca i męczą nas jakieś zmory. Tu wszyscy się modlą, chorują na kaca, to znowu rżną w kolory. Gramy w kolory, choć słychać okrzyk tonę, na dziobie wybory, na rufie nieszpory, za burtą biało-czerwone. Gramy, choć kiwa i karty są znaczone, tu czarne wygrywa, czerwone przegrywa, a płaci biało-czerwone. Jest demokracja, kto handluje, ten żyje. Gdy sprzedasz swój rozum, poglądy, ambicje, to bimbrusiem też miałeś, chamie złoty
Jak to moja mama mówiła świętej pamięci, no to w górę serca.
Tak.
Sum sum corda.
róg.
Sum sum corda, abyśmy się wszyscy w przyszłym roku spotkali w tym samym miejscu.
I miłowali tak jak dziś.
Nie mniejszym, ewentualnie większym.
Tak.
Do przyszłego, do przyszłego roku.
Tak jest.
Będziemy zbierać ludzi.
Zdrowie.
To, to się wszyscy musimy napić.
Na pewno.